Os. Dzisiaj przejdziemy do takiej najbardziej podstawowej techniki ręcznej seiken morote Chudan Tsuki. Jest to technika szkoleniowa, nie, praktycznie nieużywana w walce, niemniej jednak bardzo ważna dla nas, żebyśmy potem z tej techniki wychodzili dalej do seiken Chudan Tsuki, do Agouchi, do innych technik ręcznych. Oczywiście technikę, techniki ręczne albo Sanchin Dachi, albo Uchihaji Dachi. W tym moim teraz wypadku robimy Sanchin. Dwie rączki do przodu, mocno zaciśnięty kciuk na środkowym palcu. Bardzo mocno odwodzimy łokcie do tyłu i bardzo mocno piąstki do przodu. Pokażę to w jednej, jednej technice. Bardzo ważne jest, żeby odciągać bardzo mocno łokieć do, do tyłu, kciuk do góry, łokieć lekko w dół. Idziemy rączką do przodu, dwie trzecie drogi, kciuk do góry, końcówka dokręcana. Bardzo mocno do tyłu, bardzo mocno do przodu. I, san, shi, ego. Tą technikę można uderzać zarówno na chudan, na jodan, na gedan, poniżej pasa. I w postaci sanbon, tsuki. Chudan, jodan, gedan. Jest to technika szkoleniowa, bardzo ważna dla początkujących. Os.